Cześć! Dziś przeniesiemy się w czasy skandynawskich wikingów i odkryjemy, jak wprowadzić ich dziedzictwo do współczesnych wnętrz. Jeśli fascynuje Cię surowe piękno natury, minimalizm i nordycka mitologia, ten styl z pewnością Cię zainspiruje. Wnętrza inspirowane wikingami to przede wszystkim naturalne materiały i proste formy. Wyobraź sobie masywne stoły i ławy wykonane z nielakierowanego drewna, gdzie widoczne są naturalne sęki i nieregularne krawędzie. Takie elementy idealnie współgrają z futrami rzuconymi na meble czy dywanami ze skóry, które ocieplają przestrzeń i dodają jej przytulności. Drewno w odcieniach ciemnego orzecha czy dębu nadaje wnętrzu charakteru i autentyczności. Dekoracje są minimalistyczne, ale niezwykle wymowne. Na ścianach możesz umieścić subtelne rzeźbienia z motywami nordyckimi, runami, krukami czy drzewem Yggdrasil. Ciekawym akcentem będą również ozdobne tarcze wikingów lub repliki ich broni, które nie tylko nawiązują do historii, ale także stanowią wyjątkowe punkty centralne w aranżacji. Ręcznie wykonane dodatki z metalu, kości lub poroża podkreślą autentyczność stylu. Światło odgrywa kluczową rolę w budowaniu atmosfery. Świece, latarenki lub lampy inspirowane starożytnymi pochodniami dodają wnętrzu ciepła i przytulności. Możesz także postawić na ceramiczne misy, metalowe świeczniki czy kamienne detale, które podkreślą prostotę i surowość stylu nordyckiego. Kolorystyka wnętrz powinna być stonowana, dominują biel, szarości oraz odcienie ziemi, takie jak brąz czy oliwkowa zieleń. Takie barwy doskonale współgrają z naturalnymi materiałami i tworzą harmonijną całość. Warto również zadbać o odpowiednie tekstylia, lniane zasłony, wełniane koce czy poduszki z nordyckimi wzorami dodadzą wnętrzu przytulności. Takie wnętrze to coś więcej niż tylko przestrzeń, to hołd dla nordyckiego dziedzictwa i harmonii z naturą. To miejsce, które inspiruje do refleksji i pozwala poczuć ducha dawnych czasów w nowoczesnym wydaniu. Jeśli chcesz zobaczyć więcej takich inspiracji lub dowiedzieć się, jak stworzyć wyjątkowe wnętrza pełne historii i charakteru, koniecznie subskrybuj nasz kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.